Czy ten sparing, panie trenerze, pozwoli odpowiedzieć panu na jakiekolwiek pytania, pewnie z tej długiej listy, którą ma pan w swojej notesie zapisaną?
Znaczy, na pewno zobaczyłem, jak chłopacy wyglądają, jakie mają umiejętności i można powiedzieć, że na pewno cieszy zwycięstwo, bo no, w takich meczach ja zawsze staram się grać o zwycięstwo, powiedziałem to chłopakom. Mecz był no, o tempie nie za dobrym, bo w tym okresie i po takich treningach i po treningach, które były po takiej długiej przerwie, nie mogły wyglądać inaczej. Przed nami jest naprawdę bardzo dużo pracy i mam nadzieję, że ta praca będzie szła w odpowiednim kierunku.
Sparing to zawsze okazja do testów. Szeroko pan chyba skorzystał z tej możliwości, poczynając już od pozycji bramkarzy.
No taką podjęliśmy decyzję, że skoro szukamy dla Michała wsparcia w postaci bramkarza do rywalizacji, to damy pograć obu bramkarzom i można powiedzieć, że całkiem, całkiem dobrze wypadli. Podobało mi się ich prowadzenie drużyny w sensie podpowiadania i tak dalej. W samych sytuacji podbramkowych nie było za wiele. Myślę, że jeszcze pozostawimy sobie barierę meczu z Arką i potem być może zapadną decyzje. Myślę, że ja chcę, żeby piłka była rozgrywana w sposób przemyślany, nie w sposób chaotyczny i taki był dzisiaj zamysł. Nie zawsze to wychodziło, ale pierwszy sparing, pierwsze koty za płoty, myślę, że Olimpię stać na dużo więcej niż dzisiaj pokazaliśmy.
A jeżeli chodzi o graczy z pola, kogo pan najbardziej szuka na dzisiaj?
No, testowaliśmy dzisiaj dwóch prawych obrońców, żeby dla młodzieżowca grającego na prawej obronie była dobra konkurencja. Myślę, że mecz z Arką pokaże nam jeszcze, gdzie będziemy szukali i czy będziemy mieli realne szanse na sprowadzenie jeszcze piłkarzy.
Jeszcze ostatnie pytanie o graczy nieobecnych dzisiaj, między innymi Cieślińskiego, Ruszkula, Kłusa. Czy oni na dzisiaj są gotowi do gry i nie grali, żeby zrobić miejsce po prostu w tym sparingu innym, czy jeszcze nie? Chodzi mi o taką grę meczową.
Nie, no nie robili dzisiaj nikomu miejsca, tylko podjąłem taką decyzję wspólnie ze sztabem medycznym, że troszkę za wcześnie ich wpuszczać do gry. Każdy z nich uczestniczy w zajęciach i mieli dzisiaj bardzo mocny trening i mam nadzieję, że już od środy, a najpóźniej od piątku będziemy widzieć ich na boisku. Mecz nie był porywający, ale no, wynik, jak to się mówi, idzie w świat i łatwiej się pracuje zwyciężając, ale też nie ma co ukrywać, że okres przygotowawczy służy nie tylko przygotowaniu motorycznemu, taktycznemu, ale też mentalnemu i takie zwycięstwa na pewno wzmacniają zespół.